Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Zapnijcie pasy, spakujcie spray przeciw komarom wielkości gołębi i sprawdźcie, czy w butach nie zagnieździły wam się jadowite pająki. Jedziemy podbijać drugą stronę globu.
Hey, look out, out of my way! I've got eight hundred horses here, I'm not afraid to use them.
Trzecia już odsłona Forza Horizon zabiera nas w niespodziewanym kierunku, bo aż do Australii, gdzie jako wielki szefo tytułowego festiwalu próbujemy podbić serca kangurów swoimi samochodowymi wyczynami. Ten fabularny zalążek jest jednak tylko pretekstem do tego, by postawić nasze cztery kółka na gigantycznej, otwartej mapie, po której rozbijać możemy się setkami wozów różnych kategorii. Kręcą cię drewniane amfibie na kółkach? Nie ma sprawy. Super samochody? Nie ma sprawy. Chcesz przypomnieć sobie czasy świetności Hawka? Nie ma sprawy. A może wsiąść do guśca z Halo? Nie ma sprawy. Dość niecodzienny wybór miejsca akcji okazał się strzałem w dziesiątkę, bo zapewnia niespotykaną i wiarygodną różnorodność krajobrazów. Oz to plaże, mała metropolia, lasy, jaskinie, góry, pola, lotnisko, place budowy, osiedla. Wszystko skoncentrowano tu do formy wielkiego placu zabaw, po którym podróżujemy jako kierowca Horizon. Nasz cel jest banalnie prosty. Brać udział w toczących się na terenie eventu wydarzeniach i wyścigach, by przyciągnąć kolejnych kibiców, a co za tym idzie poszerzać naszą sferę wpływu.
I just got off the phone with the pyrotechnics guy. He said, in his opinion, our stage three plans were a bit.
To pozwoli nam zaś konstruować kolejne wioski festiwalowe, co znów nakręci P R-ową spiralę i odblokuje kolejne wydarzenia. Jeśli po drodze uda nam się też wygrać parę mistrzostw, to nawet lepiej. U podstaw gry działa sprawdzony silnik Forzy, co oznacza, że mamy dostęp do fantastycznej fizyki jazdy oryginału i masy opcji tuningowych, z których słynie Motorsport. Ale w Horizon jakiekolwiek próby urealistycznienia doświadczenia porzucone zostały na rzecz czystej frajdy. Jeśli Motorsport jest Chopinem gier wyścigowych, Horizon będzie muzyką klubową, grą, przy której siada się dla czystej przyjemności ścigania się i pokonywania bezdroży bez obawy o zarysowanie wozu, czy rzeczy tak nieznaczące jak drogi. Ba, za rozwalanie się po słupkach czy niebezpieczną jazdę dostaje się tu dodatkowe punkty. To gra dla tych, którzy chcą bez konsekwencji pobalować w najdroższych autach w historii.
Startujemy w swojej pierwszej wiosce festiwalowej, naszym centrum dowodzenia. To tutaj kupujemy i malujemy samochody, wybierając z naprawdę szerokiej puli ponad trzystu pięćdziesięciu wozów, od retroklasyków przez pojazdy powozikopodobne, aż po superauta. Aby jednak zarobić na zakupy, będziemy musieli jeździć po mapie w poszukiwaniu fabularnych zajęć. Prócz gotówki na zakupy zdobywamy w ten sposób również kibiców, pozwalających rozbudowywać festiwal oraz doświadczenie, które następnie wymieniamy na dodatkowe zdolności dla swojego kierowcy. Jeśli w danej chwili nie mamy ochoty bawić się w wyścigi, to gra oferuje również cały wachlarz zadań dodatkowych. Między innymi są to P R-owe pokazówki, takie jak niebezpieczne kaskaderskie skoki czy wkurzanie drogówki biciem rekordów prędkości na przyulicznych radarach. Możemy też na przykład wykonywać misje z tak zwanej listy życzeń, stanowiącej rzekomo marzenia każdego kierowcy, w stylu przejechać się raz w życiu superwozem w kierunku zachodzącego słońca, czy zrobić rozpierduchę na placu budowy. Te zresztą da się również tworzyć samemu i dzielić się nimi z całym światem poprzez internet. Po mapie powęszymy też za znajdźkami w postaci bonusowych billboardów do rozbicia, poukrywanymi sekretnymi wozami do odnalezienia w opuszczonych szopach. Możemy zdobywać bonusy za odkrywanie nowych obszarów i ścigać się z drivatarami, czyli komputerowymi symulacjami naszych znajomych. Autorzy dorzucili nawet samochodową wersję Pokémon Snap, gdzie zdobywamy punkty za fotografowanie nowych aut, a i to tylko kilka z wielu rzeczy, w które kierowca bawić się może poza główną osią fabularną. Horizon trzy pełne jest zajęć dla każdego typu kierowcy, od zatwardziałego fanatyka ścigałek, który może podkręcić sobie poziom trudności na maksa, po wyluzowanego nowicjusza, który pobawi się w horizonowej piaskownicy z komputerowym wspomaganiem. Po raz pierwszy w serii pojawiła się też sieciowa kampania co-op dla czterech graczy online, a postęp trybu multi przenosi się do singla. Wraz z postępami odblokujemy też masę elementów niezwiązanych bezpośrednio z prowadzeniem wozów. Rozbudowując swoje miasteczka, otrzymamy dostęp do domu aukcyjnego, gdzie gracze wystawiać mogą na licytację swoje wozy, które potem kupić mogą inni grający. Możemy bawić się w kreowanie swoich własnych turniejów wyścigowych czy list życzeń w ramach dość prymitywnego co prawda, ale wielozadaniowego systemu Blueprint. Równie dużo czasu spędzać da się kupując i upiększając swoją kolekcję samochodów, czy grindując doświadczenie dla zabawy wykonując sztuczki na ulicach, które budując się w kombosy dostarczają nam masywnych ilości doświadczenia do wymiany na nowe zdolności. A co poziom expa kręcimy kołem fortuny, w którym w najgorszym wypadku zdobędziemy bonus pieniężny, w najlepszym rzadkie fury.
Jeśli skończy nam się natchnienie, możemy też zapytać o zajęcia panią Anię, naszego G P S-a, która doradzi najbardziej korzystne dla fabuły zajęcia, którymi możemy się w danym momencie zająć.
Hey El Pollo Diablo, I'm your automated natural navigation assistant. You can call me Anna. I've been given an upgrade by the Horizon Tech team back in Cambridge. I'm going to suggest things for you to do and help you find your way around Australia.
To jedyny system, z którym miałem drobne problemy, bo przez bite dwie godziny Anna uparcie sugerowała mi ten sam element listy życzeń, którego ni cholery nie potrafiłem ukończyć.
For now, would you like me to set you a route to the next activity? Great.
Mimo parunastu innych wydarzeń na mapie, nieprzerwanie sugerowała mi to jedno zadanie, zmuszając do ręcznego ustawiania markerów podróży.
If you need me again, just press down on the D-pad.
Tak czy inaczej, świat stoi przed nami otworem i choć naszym bezpośrednim celem jest robienie P R-owego zamętu wokół festiwalu Horizon, to to w jaki sposób zdecydujemy się to zrobić i w jakiej kolejności zależy w dużej mierze od nas. Forza Horizon trzy jest nie tylko diabelnie grywalna, ale i śliczna. Niestety, z uwagi na problemy z przechwytywaniem gry na Windowsie, mamy dla was jedynie gameplay z wersji konsolowej. Z lepszych wieści, gra sprzedawana jest w systemie Xbox Play Anywhere, co oznacza, że zakup na pececie da nam darmowy dostęp do wersji Xboxowej i vice versa. W dodatku zapisane gry synchronizują się między wydaniami. Wersja pecetowa wspiera domyślnie cztery K i tryb sześćdziesiąt F P S, ale i w wersji konsolowej nie brakuje absolutnie niczego. Jak zawsze fantastycznie prezentuje się nie tylko oprawa graficzna, choć tu jak zwykle w serii Horizon gramy tylko w trzydziestu klatkach, ale i liczba detali, z jaką odwzorowano samochody z wnętrzami na czele. Do tego, jak w częściach poprzednich, całości dopełnia bogata ścieżka dźwiękowa kilku stacji radiowych, a także możliwość połączenia gry ze swoim kontem Groove, co umożliwia odtwarzanie dowolnej muzyki z chmury. Tak jak w poprzedniej generacji sprzętowej moim faworytem gatunku otwartych gier wyścigowych było fantastyczne Burnout Paradise firmy Criterion, tak w tej zdecydowanym liderem stało się Horizon trzy. Nie tylko jest to gra, w której czuć ducha nieskrępowanej wolności, ale i fantastyczny punkt rozwojowy serii, ewoluujący sprawdzone mechanizmy części poprzednich, powodując, że jest to na ten moment nie tylko moja ulubiona Forza, ale i jedna z najbardziej grywalnych gier samochodowych w ogóle. Niezbędnik w bibliotece każdego fana serii i nie tylko.